Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Olej i jesteśmy po raz kolejny w grze Hearthstone. I w dzisiejszym odcinku wracamy na arenę z naszym Utherem, w której, jak przypominam, udało nam się już czterokrotnie wygrać. Póki co nie mamy żadnych porażek, więc jest szansa, że arena skończy się z miarę spoko wynikiem, przynajmniej, że nam się zwróci za arenę. Tymczasem myślę, że możemy już poszukać przeciwnika na dzisiaj, zobaczymy, kto nim będzie i przede wszystkim, czy uda nam się go pokonać. Już to nie będę przedłużał, bo tak w sumie z doskoku nagrywam ten film. Mamy święta, no ja znalazłem chwilę, żeby przysiąść i nagrać na szybko jakiś odcinek.
Będę walczyć z honorem. Będę dowodzić światłością.
Więc czemu by nie wykorzystać okazji? Dobra, ręka początkowa jest całkiem spoko. Mamy na pierwszą turę co użyć, mamy na drugą turę co użyć. Więc myślę, tragedii nie ma, nie jest źle. Tymczasem, jak widzimy, naszym przeciwnikiem jest Uther, więc dzisiaj w tej jakże świątecznej atmosferze wokoło czeka nas walka paladynów. Miejmy nadzieję, że ja miałem więcej szczęścia, jeżeli chodzi o talię, niż mój przeciwnik, a czy faktycznie to się zaraz okaże. Wielka ropucha. No dobra, to myślę, że atakować się nie będę, bo w sumie nie ma to jakiegoś większego sensu. Po prostu wystawimy drugiego stwora, a moim giermkiem zaatakujemy przez twarz, bo i tak ropuchy nim nie zabijemy, a szkoda giermka tracić. Zobaczymy, co zrobi na... Ile w ogóle ropucha kosztuje? Dwa. Tak też mi się wydawało. Oczywiście liczyłbym głównie na to, że jej agonia zadziała na moją twarz.
Pozwól mi się zastanowić.
Bo jednak chciałbym zachować y, boską tarczę na moim giermku, nie da się ukryć. A czy mi się faktycznie uda, to się zaraz okaże. Okej. Dobra, to ja zrobię tak. Po pierwsze trzeba się pozbyć ropuchy, więc proszę bardzo, raz. No a w sumie dobrze, że mi nie zdjęło boskiej tarczy, więc nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. I myślę, że zrobimy tak. Wystawimy mojego konnego argentu i zaatakujemy prosto przez twarz. Jak widzimy, moja talia jest obfita w boskie tarcze, co jest w sumie o tyle fajne, że bardzo łatwo nie tracić stworów. Niemniej jednak przydałby mi się krwawy rycerz, który za każdą boską tarczę otrzymuje buffa plus trzy plus trzy. Niestety owej karty w talii nie posiadam, a w sumie szkoda.
Czas na łomot.
Dobra, mamy ogra mięśniaka, warto było się go pozbyć. Ale myślę, że najpierw zobaczymy, jaką kartę za trzy otrzymamy.
Poszukiwacz przygód może być całkiem spoko, dlatego też myślę, że jego weźmiemy. Ogra zabijemy, póki mam ku temu okazję. I powiedzmy, że zrobimy tak. No i koniec tury. Teraz liczę na to, że mój przeciwnik nic dużego nie wystawi. Będę mógł w kolejnej turze wystawić poszukiwacza przygód i przy okazji go buffnąć dwiema kartami. To by była idealna sytuacja dla mnie w tej turze. Dobra, mamy sępa. Niech będzie. Dobra, to zrobimy tak. Sępa by było warto się pozbyć. Na szczęście to nie powinien być dla mnie problem. Zrobimy tak. Wystawimy poszukiwacza przygód. Rzucimy dar mądrości na Giermka. Dobierzemy kartę, zobaczymy, cóż nią będzie. Nauczycielka purpurowych. Dobra. Jeszcze raz bafniemy mojego poszukiwacza przygód. Użyjemy Hero Power, a biegusa mojego przeciwnika się pozbędziemy. Głównie po to, żeby mojego poszukiwacza przygód nie zabił. Niemniej jednak, jeżeli mój przeciwnik ma w dłoni broń z czterema punktami ataku, to tak czy siak mój poszukiwacz przygód niestety zginie. Mam jednak nadzieję, że uda się go zachować przynajmniej jeszcze jedną turę. Znaczy coś mi z tego wyjdzie, to się zaraz okaże. No co tym zrobisz? Jestem bardzo ciekaw. Dlaczego ja mam reverse card stary? Przecież ja go zmieniałem na świątecznego. Nie wiem, stało się coś dziwnego. Zmieniałem kart na świąt... Zmieniałem reverse card na świąteczny, a z powrotem mam stary. Mimo że tak naprawdę nic nie zmieniałem. Sam mi się zmienił, czary.
Do walki!
Dobra, zobaczymy, jaką jeszcze kartę nam się uda dobrać. W sumie powinienem to zrobić na początku, nie pomyślałem o tym. Dobra, jeszcze raz buffniemy mojego poszukiwacza przygód.
Do walki!
Teraz hop.
A nie przyjęto.
Tego w sumie myślę nawet nie muszę atakować. Z tym, że jeżeli on go buffnie w tej turze, to będzie problem, więc jednak poświęcę moją boską tarczę i go zniszczę. Gdzie mój poszukiwacz przygód już urósł do niemałych rozmiarów
Nikt nie pozna naszych tajemnic.
i znowu został znerfiony, tym razem do trzy na trzy. Dobra, teraz tego warto by było się pozbyć. Mamy moją własną strażniczkę Uldamun, Uldamanu, czyli jak widzimy, szczęście mi sprzyja. To zrobię tak. Jak to teraz sprytnie zrobić?
Po pierwsze dobiorę kartę. Pani Jeziora, ok. Teraz zmienimy jej życie i atak na trzy.
Pozna naszych tajemnic.
Ok, <laughs> zabijemy ją moim poszukiwaczem przygód, który niestety obecnie ma już tylko jeden punkt życia.
Czekam na rozkaz.
Więc jest spora szansa, że kolejnej tury już mu się nie uda przeżyć. Ale jeżeli jakimś cudem przeżyje, to jest duża szansa, że znowu nam się go uda nabafować do sporych rozmiarów. Oby tylko nie miał konsekracji, bo konsekracja mało tego, że zabije stwora, który mi dobiera karty, to jeszcze pozbawi nas naszego, naszego poszukiwacza przygód.
Nawet się nie zorientują, kto ich załatwi.
No niestety, jak widzimy, stało się to, czego się obawiałem. Poszukiwacz przygód został zabity, a my musimy sobie poradzić ze stworem cztery na cztery. Dobra, teraz jak to najsprytniej zrobić?
Do walki!
Po pierwsze zbijemy boską tarczę. To niewątpliwie. <laughs> Po drugie, myślę, że dobierzemy kartę. Szkarłatny czyściciel mi tutaj za dużo nie pomoże.
Broń w gotowości.
Ale myślę, że tak czy siak go wystawimy. Jeszcze tylko sprawdzę, co dostanę z tej karty. Dobra, mamy Krakena, czyli w sumie już się czuję w miarę bezpiecznie. Bo w kolejnej turze Krakena już będę mógł użyć. No i dobra. Mało tego, że mamy spore pole, to jeszcze mamy znacznie więcej kart w dłoni, więc myślę, mamy sporą szansę, żeby tą walkę wygrać. No chyba że nam przeciwnik z jakimś Deathwingiem wyskoczy. Wiadomo, na arenie wszystko się może zdarzyć, więc nie możemy być tacy pewni naszego zwycięstwa.
Czas na łomot.
Dobra, mamy kolejnego ogra mięśniaka i czempiona Mogora. No dobra. Tym razem pozbył się naszego stwora, który mi dobiera karty. W sumie tutaj bez zaskoczenia dla mnie. Teraz tak, warto by było się tego pozbyć, bo to jest trochę niebezpieczne, nie da się ukryć. E, dlatego myślę, że zrobimy tak. Ogra zabijemy. Czempiona Mogora zabijemy w ten oto sposób. No i na face. Mój przeciwnik ma tylko jedną kartę w dłoni.
Gotowe.
Jest raczej mała szansa, że to będzie karta, która mu uratuje życie, więc jak wszystko pójdzie po mojej myśli, to w kolejnej turze mamy zwycięstwo. I co? No, niestety obawiam się, że karty, które mój przeciwnik miał w dłoni, go w tym momencie nie ratują. A my mamy kolejne zwycięstwo na moim koncie. Dość sprawne i szybkie. Jeszcze Kwaldi nam się trafił, którego jednakże wystawiać już nie muszę. A my wbijamy już piąte zwycięstwo na naszej arenie. Jak widzimy, dobra passa się w dalszym ciągu utrzymuje. Oby tak pozostało jak najdłużej. Dobra, szukamy kolejnego przeciwnika dla naszego Uthera. Powiem wam, że ta talia w praktyce sprawdza się znacznie lepiej niż przewidywałem w momencie, kiedy ją stworzyłem. Czyli po raz kolejny mamy pozytywne zaskoczenie.
Tymczasem, jak widzimy, udało nam się znaleźć kolejnego przeciwnika, którym tym razem jest kto? Drugim przeciwnikiem na dzisiaj jest Valeera Sanguinar, czyli Łotrzyk.
Zachowaj czujność.
Będę walczyć z honorem.
Dobra, Giermka zostawimy, żeby było coś na pierwszą turę. Te dwa stwory wymienimy. Liczę mimo wszystko na coś tańszego. No i jak widać, udało nam się dostać Skarabeusza i Szkarłatnego Czyściciela, więc wszystko pod, pod, pod kontrolą po raz kolejny.
Promieniuje światło.
Jeszcze jeżeli nie będziemy chcieli użyć szkarłatnego, szkarłatnego Czyściciela, to może nasz inkustrowany Skarabeusz nam coś lepszego podaruje na trzecią turę. Ale o tym się przekonamy już za chwilę. Tymczasem naszym przeciwnikiem jest Fluffy. Fluffy mi się kojarzy z Pokemonami. Był chyba taki Pokemon, jakaś owca różowa.
Sobie myślę.
Tak, mam coś z głową, wszystko mi się z Pokemonami kojarzy. Dobra, mamy Krakena, czyli moją najsilniejszą kartę stali. Niemniej jednak Kraken w trzeciej turze, w drugiej właściwie, to chyba nie zupełnie jest to, na co liczyłem. No ale niech będzie. Dobra, teraz myślę, czy w trzeciej turze użyć szkarłatnego czyściciela, czy lepiej się skupić na Edisie, cie, na Edis Ciemnozgubnej. Myślę, że, te, że ten stwór jest o tyle lepszy, że mało tego, że motywujemy jego przeciwnika, żeby go zniszczyć, to dodatkowo ma więcej punktów życia. Więc trudniej go zabić. Dobra, wyskoczył z piratem. Ha, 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 ha. Dobra, wystawimy szkarłatnego czyściciela z tego względu, że być może będę mógł jakoś skombić Edis Ciemnozgubną z którymś z moich buffów, które w mojej talii jednak są obecne, więc mogą się przydać.
Gotowe.
No i co teraz?
Daj mi jakieś zadanie.
Poszukiwacz przygód po jego stronie. No dobra. Tego zdecydowanie trzeba się pozbyć, bo jak mi to się nabafuje, to ta walka się <laughs> bardzo źle dla mnie skończy. Dobra, niech będzie nauczycielka purpurowych.
Ruszamy do walki.
A moim giermkiem w dalszym ciągu przez twarz. Tak, postarałem się y, zabić poszukiwacza przygód, jak tylko y, był stworem dwa na dwa, bo potem niestety praktycznie nie ma go jak zabić i jest niezbyt kolorowo dla tego, kto takim powiększonym poszukiwaczem przygód musi się zająć. Dobra, niestety mój stwór został cofnięty, co nie do końca mi odpowiada, ale teraz możemy zrobić tak.
Nikt nie pozna naszych tajemnic.
Buffniemy naszego giermka, zniszczymy pirata mojego przeciwnika.
Gotowe.
No i w ten oto bardzo prosty sposób udało nam się odzyskać przewagę na stole i teraz on musi odpowiadać na nasze zagrania, czyli wszystko jest pod kontrolą. Dobra, obrońca Argusa w tym momencie chyba nie za bardzo mi pomaga.
Więc chyba zrobimy tak. Wystawimy nauczycielkę purpurowych, użyjemy po prostu mocy specjalnej, a jego... Jak ten stwór się nazywa? Ko- Kowal. Mrocznego kowala po prostu zabijemy obiema jednostkami, jakie miałem na polu. Dobra, mamy ogra. Niezbyt fajnie. No ale niech będzie. Z ogrem mogę sobie jakoś poradzić. Tylko w jaki sposób najlepiej? Mógłbym zrobić Kwaldira sześć na sześć, ale zaraz bym go i tak stracił, więc... Słaba opcja. Dobra, wystawimy Taunta. Wystawimy ciemnozgubną i na face. Trochę ten ogr mi tutaj przeszkadza, nie da się ukryć. Miejmy nadzieję, że za bardzo nie będzie miał go jak bafnąć. Dobra, mamy smokowca. Czyli niezbyt kolorowo. O, o. <laughs> Jeszcze gorzej. Bo teraz y, zniszczy bronią mojego taunta, a ogrem coś innego. No właśnie tego się niestety obawiałem. Ha, i co teraz? Dobra, zrobię tak. Zrobię tak. Wystawię taunta. Po to, żeby zniszczyć ogra mojego przeciwnika. No i tyle. Na kolejną turę w razie czego mam Krakena, więc będę mógł zniszczyć smoka mojego przeciwnika, ale później może być ciężko. Plus jest taki, że w razie czego będziemy mogli się podleczyć, więc jak będzie naprawdę słabo, to może jakoś nam się uda uratować.
Tak sobie myślę.
Tak sobie myślę. Chociaż jedna z walk w poprzednim odcinku jeszcze gorzej się dla nas zapowiadała i tak udało nam się nią wygrać, więc bądźmy dobrej myśli. O, o. O, o. Nie jest dobrze. Nie jest dobrze, zdecydowanie nie jest dobrze. Smoka się trzeba zdecydowanie pozbyć krakenem. To jest niewątpliwe.
Że zaraz dokonasz wyboru.
A potem jakoś to będzie. Dobra, kraken do pomocy.
Dobra, teraz oby tylko nie miał jak mojego krakena zniszczyć i myślę, że będziemy mieli zwycięstwo. Ale jest ciężko. Dobra, sprint, czyli jest duża szansa, że nic mocnego tutaj nie wystawi. Aczkolwiek już jakąś kartę tutaj na nas niestety szykuje z tego co widzę.
To nasze miasto, frajerze. No właśnie, spada.
Idzie na face. No dobra. Eee, warto było się podleczyć. Za ile ja oberwę? Za osiem. Zostanie mi trochę punktów życia mimo wszystko, więc zrobimy tak. Wystawimy Kwaldira. Wystawimy Panią Jeziora. Użyjemy mocy specjalnej po to, żeby buffnąć Kwaldira. I pójdę na face. Liczę na to, że mój przeciwnik nie ma jak zadać mi punktów obrażeń sześciu i nie ma jak zniszczyć całego mojego stołu. Kurczę, ta zdrada mnie zaboli. Ała. No i wygląda na to, że niestety mój cały stół wyczyści. To może się dla mnie bardzo źle skończyć, niestety.
Jesteśmy ostrzy wśród cieni.
Ała. Ała. Trzy punkty życia. Drugi kraken? Dobra, nie ma drugiego krakena, ale jest golem, który tak czy siak mi życie ratuje. Opowiem wam, że już stres przeżywałem, ale udało nam się po raz kolejny wygrać. Fartem, całkowitym fartem. No dobra, mamy drugie zwycięstwo. Jeżeli chodzi o dzisiejszą świąteczną arenę, to by było tyle. Wam wszystkim dziękuję za oglądanie. Zapraszam na kolejne odcinki. Trzymajcie się, do usłyszenia następnym razem. Cześć!